Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Uroczystość świętego Stanisława, biskupa i męczennika i zdanie na dzisiaj. Znam owce moje. Bóg zna ciebie i mnie. Wie o nas wszystko i dalej nas kocha. Ale pytanie dzisiaj do nas. Czy my znamy tych, którzy są nam powierzeni? Czy znacie siebie w waszych małżeństwach? Czy znacie wasze dzieci? Czy wy, dzieci, znacie waszych rodziców? Czy znacie się w przyjaźniach? I zdaję sobie sprawę z tego, że jest to bardzo głęboko filozoficzne pytanie. Dlatego, że sami dla siebie jesteśmy tajemnicą. Drugi człowiek jest dla nas tajemnicą. I czasami odgadujemy go całe życie. Ale dzisiaj bardzo bym chciał, żebyśmy sprowadzili to pytanie do takich bardzo prozaicznych, egzystencjalnych spraw. Czy wy znacie siebie tak po ludzku? Rodzice często mają to w pakiecie. Kiedy dzieci przychodzą ze szkoły i rodzice stawiają im pytanie, jak w szkole, jak minął dzień, stało się coś? I dzieci czasami odpowiadają, nie, wszystko dobrze, nie ma żadnego problemu. A mama albo tata wnika bardzo głęboko i pyta, przecież widzę. I w nas powstaje to pytanie, skąd ona to wie? Skąd on to wie? Pewnie wynika to z tej niesamowitej, pięknej więzi. Ale dotyczy to również małżonków, przyjaciół, rodziny. Kiedy my intuicyjnie coś przeczuwamy, coś wiemy. Podczas jednego z kursów przygotowujących młodych do zawarcia sakramentu małżeństwa zaprosiłem ich do pewnego zadania. Posadziłem ich naprzeciwko siebie i poprosiłem, żeby udzielili odpowiedzi na kilka pytań. Nie mogli się ze sobą komunikować w żaden sposób. Pytania były prozaiczne. Jaki jest ulubiony kolor twojej narzeczonej? Jaki jest ulubiony film twojego narzeczonego? Ulubiony deser? Jaką czyta książkę? Jaką lubi muzykę? Jakiej nie lubi? I okazuje się, że wydawało im się, że są na autostradzie do małżeństwa, że pokonali wiele milowych słupów, a nie poradzili sobie z wieloma prozaicznymi pytaniami. O małe sprawy często rozchodzą się życiowe sprawy. Te wielkie życiowe kwestie poprzedzają małe, małe, prozaiczne sprawy. Pytanie dzisiaj, które chciałbym, żebyśmy wszyscy sobie wzięli do serca. Czy my siebie znamy? Może trzeba sobie zrobić taki sprawdzian. Lubię na książkę, lubię na muzykę, kolor. I jak nie wyjdzie, nie można się tym załamywać, bo to nie o to chodzi. Chodzi o wnioski. Jeżeli dzisiaj uznam, że za mało ich znam, to zrobię wszystko, żeby ich poznać.
Zrobię wszystko, żeby ich poznać. Pan Bóg robi wszystko, żeby nas poznać. My robimy wszystko, żeby poznać Jego, ale róbmy też wszystko, żeby poznać siebie. Życzę Wam pięknego i błogosławionego dnia. Dzisiaj jest uroczystość, nie ma postu, więc może niech jakiś dobry obiad, dobra kolacja będzie okazją do tego, żeby na nowo, na nowo siebie odkrywać. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.